Pio, znany i lubiany youtuber o mrocznej twórczości opierającej się na fundacji S C P. Jego filmy zazwyczaj budzą strach bądź przynajmniej niepokój u widza, ale nawet wśród takiego mroku znajdą się pewne zabawne smaczki, które dzisiaj chcę wam zaprezentować.
Powodem, dla którego nikt się nie spodziewa Inkwizycji S C P jest to, że takie coś nie istnieje. Nie ma żadnego rynku na pornografię S C P. Nie, nawet nie w Niemczech. W Japonii pewnie by się sprawdziło, ale sześćset osiemdziesiąt dwa na Iris? Chryste, człowieku. Piły łańcuchowe to nie odpowiedź na każde pytanie. Ani też więcej pił. Ani armaty na piły. Oprócz tego jednego razu. Tak, było odjazdowo. Dla imperatora nie jest dopuszczalnym usprawiedliwieniem jakiejkolwiek decyzji. Dla imperatora nie jest dopuszczalną wymówką w jakiejkolwiek sytuacji. Motto fundacji to zabezpieczać, przechowywać, chronić i żadne z poniższych. Energicznie dźgaj padlinę. Użyjmy tego na sześćset osiemdziesiąt dwa. Rzucać ser. Krew sprawia, że rośnie trawa. Zabij, zabij, zabij. Majteczki rajc. Pieprzyć drzewa, wspinam się po chmurach. Ktoś zostaje zadźgany. Chociaż czasami powinno. Po prostu wsadźmy tam nasze człony w nadziei na najlepsze. Czyja to dłoń? Jeśli wszystko inne zawiedzie, nasraj na to. Jeśli wszystko inne zawiedzie, zawsze jest słońce. Pokaż mu swoje cycki, rajc. Potrzebne większe kotki. Społeczeństwo przerażających zboczeńców. Rzucajcie w niego klasą D, aż przestanie. cztery cztery siedem oraz zwłoki. Dwa wspaniałe smaki, które razem wspaniale smakują. F B I to banda mięczaków. Kto chce zobaczyć, do jakich czynów przy ludziach mogę nakłonić prezydenta? W razie wątpliwości nakarm tym sześć osiem dwa. Rzuć kołdrę, teraz! Wciąż żyję i znalazłem tort. Zmiesza się? Komuchy nas kochają. Nie martw się, o pięć nigdy się nie domyśli. Doktor Bright nie ma już więcej prawa bawić się w hipokrytycznego, przysięgowego kurczaka z personelem medycznym. Pełna minuta grobowej ciszy oznacz o Boże, coś ty narobił, a nie proszę kontynuuj. Żarty zrobione przy użyciu biurek nowych pracowników nie są zabawne, dlatego że rozpuścili się w rekordowym czasie. Nieważne, co ma do powiedzenia i jakie są na to dowody, jak bardzo jest to do przyjęcia, Fundacja S C P nie ma i nigdy nie miała nic wspólnego ze Szkołą Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. I nieważne, co powie Bright, on nie jest, cytuję, prawdziwym nauczycielem magii. I jest proszony o przestanie pokazywania nam swojej różdżki. Jeżeli Bright celowo naćpie się w celu wymigania się od papierkowej roboty, należy go umieścić w celi typu czwartej i zraszać zimną wodą z węża pod ciśnieniem przez nie mniej niż pięć minut.
Bright, słuchaj, nie ma żadnych kodów ochronnych na kongę zombie, złolowatą czapkę, wampirzego kankana, disco zwłoki, intensywny homoerotyzm. Nawet nie chcę wiedzieć. Hu mama, nekrofil... Nie, nie chcę wiedzieć. Ekstremalną przemoc wobec kroczy, faceta przebranego za palmę, faceta z pornowąsami, kung fu rastę, mnicha jedzącego szczeniaki, sprawiedliwe ludobójstwo wszystkich was durnych sku... Eli, zlot rodziny Brightów, impreza plażowa doktora Kondrakiego. Doktor Bright nie ma prawa akceptować któregokolwiek z poniższych jako środka spłaty długów. Twojej duszy, czyjejś innej duszy, krwi dziewic, reproduktywnych organów, różnych S C P, wspomnień, prawdziwych lub zmyślonych, fragmentów twojej przeszłości. Nie, nie mam pojęcia, jak to zadziałało z Cliffem, ale Bright tak potrafi. Wyspy Manhattan, paciorków, pierworodnych dzieci, dzieci urodzonych w drugiej kolejności, przyszywanych rudowłosych dzieci, wynajętych mułów, złotych pokryć ze słomek, śmiechu dziecka, łez dziecka, dziewictwa, analnego dziewictwa, słuchowego dziewictwa, nosowego dzie... Nie chcę nawet... Nie, nie. Pępkowego dziewi... Nie chcę nawet o tym myśleć. Kucyków, czyjejkolwiek babci, czyjejkolwiek siostry, jakiegokolwiek osobnika powiązanego z krwią.
Pytanie do S C P zero czterdzieści dziewięć. Kto ci k***a dał licencję lekarską? To jest dobre pytanie, wiesz.
Nie wiem.
Bardzo dobre.
Nawet ja nie wiem. Co? Co?
Czemu S C P zero czterdzieści dziewięć jeden, czyli wyleczeni, zabijają ludzi zamiast ich leczyć? Zamiast! Zamiast ich leczyć!
Ale cicho, daj, daj mi, daj mi odpowiedzieć.
Znak zapytania!
Bo to jest trudne pytanie. Bo jak ktoś roznosi chorobę, to zazwyczaj jest chory, tak? <laughs> Nie wiem, ta logika jest dla mnie zbyt trudna teraz, nie mogę. <clears throat> I te zero cztery dziewięć jeden, ci moi pacjenci, oni, oni leczą tylko i tylko, tylko mają wolne akurat.
Jesteś pedofilem?
Mhm.
Tak jest. A czekaj, to nie było pytanie. No.
To się moi
Pójdziesz ze mną na piwo?
Pójdę.
Pójdziesz?
Pójdę.
Czy nie pójdziesz?
Pójdę.
Czy pan ogląda filmy na YouTube? A jak tak, to czy oglądasz Piofliego i czy byś dał mu suba i lajka?
Yeah, boy.
Czy lubisz pizzę z ananasem?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Czy wiesz, że jesteś na Rule trzydzieści cztery?
No!
Proszę wybaczyć. Moglibyście państwo skupić się na... No, już musicie... Czy mogę prosić państwa o... Cisza. Powiedziałem... Cisza! Przecież możecie po prostu zamknąć kurwa mordy?
A więc zaczynamy. Jestem młodszym asystentem badawczym do... Stul pysk! Co? Co masz na myśli, mówiąc, że się nie zgodziłeś? Powiedzieliśmy ci, że jeśli weźmiesz udział, po miesiącu będziesz wolny. Kto oparłby się takiej... Ochrona, ej! Proszę, za... Proszę za... zabrać tego, tak, tamtego, tak, do... Do pomieszczenia za trzecimi drzwiami po lewej. Dziękuję. Tak jak powiedziałem, jeśli weźmiecie udział w naszych badaniach... Nie, nie słyszę żadnych krzyków. Po prostu róbcie to, co wam mówimy, a wkrótce wrócicie do domów, do swoich kochających żon oraz dzieci. Oprócz ciebie. Napisali tu, że zamordowałeś swoją żonę i dzieci. Musiałeś się czuć dziwnie, tłumacząc zajście teściom, co? Nie. Dobra, po zakończeniu tego instruktażu pójdziecie korytarzem do pomieszczenia, gdzie na nadgarstku oraz klatce piersiowej zostanie wam wytatuowany identyfikator numeryczny. Zabieg będzie niemal bolesny, a gdy już... Słucham? Dlaczego na klatce piersiowej? W razie eksplozji najprawdopodobniej tors pozostanie największą częścią ciała. Jeszcze jeden. A, ty, bez ucha. To właściwie nie jest pytanie. Formułowanie wypowiedzi mającej charakter pytania o liczbę, którą zmieściłaby się w ustach, nie tworzy pytania. Ty... Moja matka była święta. Jeszcze jedno słowo... Ochrona. Gdybyście mogli... No, proszę. Nie, nie, w porządku. S C P P L zero zero J nie stanowi zagrożenia. Ze względu na swoje właściwości zarządzono, aby raport opisujący anomalię był spisany na jednym pliku tekstowym w osobistym komputerze doktora Bitrota. Bitrot? Co to za nazwisko? Koleś jest burakiem i myśli, że jak zmieni nazwisko na angielskie, będzie fajny? Który go zatrudnił? Wszelkie prowokacje, wyzwiska i inne oznaki negatywnego nastawienia należy zgłaszać opiekunowi projektu. Patrzcie, ale ty jesteś mądry. Instrukcję składania pudła też ci dać do czytania? Doskonale znane są mu terminy opisujące strukturę zatrudnienia oraz podstawowe czynności odnośnie obiektów anomalnych. Bo nie jestem głupi! Ja nie jestem anomalią, a to wszystko, co czytałeś, to kłamstwo. Wszystko! Nie chcę, aby o mnie mówiono, zapewne zrozumiesz to. Ech. Tak, padłeś ofiarą kłamstwa. Ale nie przejmuj się, idź coś zjedz. Lubisz bakłażany? Są smaczne i zdrowe. Co to znaczy, że nie lubię bakłażanów? Nie wiesz, co dobre. Kłamca! Wszyscy jesteście kłamcami. Ten raport to kłamstwo. Fundacja to kłamstwo. Bakłażan jest kłamstwem! Czy lubisz doktora Brighta?
Jedyne, co mi się kojarzy z doktorem Brightem, to hasło Rodeo S C P. Nie, nie chcę tego powtarzać.
No i ja się pytam, człowieku, dumny ty jesteś z siebie? Zdajesz sobie sprawę z tego, co robisz? Masz ty w ogóle rozum i godność człowieka? Ja nie wiem, ale żałosny typek z ciebie. Chyba nie pomyślałeś nawet, co robisz i kogo obrażasz. Możesz sobie obrazić tych, co na to zasłużyli zasłużyli.
Na sobie. Ale nie naszego papieża Polaka, naszego.
Jeny. Przesiedziałem trochę w tej komorze krio... Krio coś tam, mała hibernacja. Ile czasu minęło, od kiedy nastąpił ten włam? Co się w ogóle działo? Ach tak, przesłuchiwałem S C P sześćset osiemdziesiąt dwa. Ktoś się włamał, ale dobra, dobra. Minął tydzień i mogę wrócić do przesłuchań. Czekaj. Jak to minęło pół roku? O pięć mnie zabiją, muszę szybko iść do tego dinozaurła. Dobra. Przerwa na kawusie się skończyła, jaszczurka. Otwieraj paszczę i mów co... Okej, okej, przepraszam. Czemu masz taką krzywą mordę?
Co? Co żeś powiedział?
No nie, znowu! Pytanie do S C P sześć osiem dwa. Jesteś piękny, bardzo cię lubię. Mogę się do ciebie przytulić?
Hmm. Tak, w sumie dawno nic nie jadłem.
Skoro możesz się dowolnie pomniejszać i powiększać, zmieniać zastosowanie części ciała, dostosowywać się do warunków, to nie możesz wyewoluować odporności na kwas i pomóc mi rozwiesić pranie? Widziałeś kiedyś coś takiego jak fidget spinner?
Pozostawię to pytanie bez odpowiedzi.
No i to by było na tyle, chyba wyszło całkiem nieźle. Tylko jedna ofiara śmiertelna, dzięki Alicja. Mogę włączyć dyktafon. Hej, hej. Zabij się! dwadzieścia pięć sposobów na śmierć w fundacji. Z nakazu Radio pięć. Przedstawiamy wam D-Boya. Sposób dziewiąty. Bądź tym debilem, co udławi się S C P pięćset. Sposób dwunasty. Przytul się do S C P sto sześć. Sposób siedemnasty. Nawdychaj się S C P zero zero osiem. Sposób dwudziesty trzeci. Pobij się z S C P zero siedemdziesiąt trzy. Czy lubisz S C P sto pięć i co byś zrobił, gdybyś mógł z nią być jedną godzinę w przechowalni? <laughs>
Hmm, tak, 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 zdecydowanie lubię, ale nie mogę wam zdradzić, co bym zrobił.
Zjadłbyś ją?
Tak.
Co byś zrobił, jakbyś się pozbył całego życia?
No ja wiem, kupiłbym działkę gdzieś w Bieszczadach i dożyłbym spokojnie emerytury. Albo wyleciał w kosmos, zjadając wszystko, co się rusza. Możliwości tyle, a czasu tak niewiele.
Wiesz, czemu S C P trzysta czterdzieści trzy ciebie nie widział, kiedy próbowano cię nim eksterminować?
Jestem ateistą.
Pytanko do sześćset osiemdziesiąt dwa. Czy oglądałeś Star Wars osiem? P S! Han Solo nie żyje!
Tak, tak. Urządziliśmy sobie seans filmowy. Reaktywowano kino doktora Brighta. Nowe Star Warsy są takie... Mm,
Mi się osobiście całkiem podobały, ale czegoś brakowało jednak.
Han Solo.
No tak, tak, tak. Bo mamy Hana Solo, potem jest Han Multiplayer i, i, i Han Game Over. <laughs> Co myślisz o ciemnej stronie mocy?
Ciemna strona mocy ma ciastka.
Harry Potter miałby z tobą jakieś szanse?
Harry Potter! Jesteś czarodziejem, Bright!
To nie jest odpowiedź na py...
Jesteś czarodziejem, Harry!
Mam pytanie do S C P sześćset osiemdziesiąt dwa. Znasz jakieś piosenki? Jeśli takie, to zaśpiewaj jakąś.
To, dobra. Zaśpiewam wam hymn moich ludzi.
Pytanko. Wolałbyś nic nie jeść przez cały rok, czy jeść codziennie pięć razy hawajską?
Pora na głodówkę.
Pytanie do S C P. Lubisz jazz? You like jazz?
Oczywiście.
Najlepszy utwór jazzowy to We Are Number One. Pamiętajcie, dzieci. Jedyny mem, który nigdy nie umiera. Możesz w końcu umrzeć, ty przerośnięta jaszczurko z ery kamienia łupanego, z krzywym ryjem i ogonem szympansa, szmaciuro zorgowaciała i twoja mama winduje mruganie pod spacją kosmitą. Wkurzasz wszystkich ludzi. Masz tu sznur. I idź się powieś. Uff. Pytanie do S C P. Kto ty jesteś?
Tak.
Jaki znak twój?
Tak.
Gdzie ty mieszkasz?
Nie.
Lubisz Stevena Universa?
Dziękuję, będę na pana głosować.
Nie da się go zniszczyć? Ha! Wrzucić go do rakiety z kursem na słońce i tyleśmy go widzieli. Misja wykonana, teraz o pięć, man mi dać medal albo nagrodę za gorliwą służbę. Ha, przepis na sukces.
Nie zginę, jeśli polecę na słońce w nocy.
Ej. Będzie anime S C P zrobione przez doktora Brighta? Nie oglądam anime, ale żeby nie było, ale, ale się pytam. Bright, potrzebujemy sosu!
Mi nic nie wiadomo.
A ja wiem, widziałem już nawet. Film o S C P sześćset osiemdziesiąt dwa zapowiada się przegenialnie. Proszę, oto główny, główny aktor <laughs> do... Pytanie do S C P sześćset osiemdziesiąt dwa. Czy chciałbyś dzielić swoją cegłę z S C P dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i czy byłeś kiedyś szczęśliwy? Jeżeli tak, to z jakiego powodu?
Tak, chciałbym dzielić swoją cegłę z S C P dziewięć dziewięć dziewięć. Tak, byłem szczęśliwy, bo mogłem dzielić swoją najnowszą cegłę trzy trzy jeden jeden z S C P dziewięć dziewięć dziewięć. Tak!
Jak długie jest twoje przyrodzenie?
Dlaczego ukrywałeś się w Halloween w mojej szafie?
Bo kibel był zajęty przez zwłoki kota.
Z czego śmieje się pan najczęściej?
Z tego, jak ludzie uważają, że działa na mnie S C P czterysta dwadzieścia J, kiedy tak naprawdę szykuję plan ucieczki.
Gdyby nie klasa D, to co byś jadł?
Naukowców.
<laughs> Ha, dobre, naukowców. Ha. I nie działa na niego czterysta dwadzieścia J, ta, jasne. <laughs> Ej. Ej, e, sześć osiem dwa? Krokodylu? Jaszczurko dinozaurze mój? Ha, halo? Oh, fuck. E, Bright? Bright? Bright, mamy problem. E, kod brązowy? Powtarzam, kod brązowy. Zesrasz się, jak to usłyszysz, co tu się wydarzyło.